Siemaneczko, drogi widzu, zanim zaczniemy, to miałbym do ciebie taką malutką, tyciuńką prośbę, a mianowicie pod tym filmem łapeczkę w górę.
Puci puci puńką. Pierdoli.
Aby zasięg tego filmu był większy.
Chuj ci w dupę.
Witam, elo, cześć!
Siemanko.
W kolejnym odcinku.
6:30.
Dzisiaj opowiem wam o grze tak zajebistej i
Tak epickiej.
że ona w kosmos moje malutkie i słodziutkie wówczas jąderka.
Wypierdalała
Historia jej głównego bohatera, którą będę wam dzisiaj przedstawiać, będzie obfitować w moc akcji, walk, romansów oraz gwałtów analnych. Panie i panowie, ludzie i ludziska, wyznawcy Buddy, Pudziana, Stonogi i Borata.
Obamy.
W dzisiejszym odcinku dowiecie się co nieco o grze The Movie, no to
Spider-Man.
Zaczynamy!
Twój stary.
No dobra, wy małe Zanim przejdę do samej gry, to powiem wam co nieco o głównym bohaterze, jakim jest
kurwie.
Peter Parker.
Z początku był on małym, smętnym któremu umarli
chujkiem,
starzy,
jak był mały, a sam pozostał z ciotką i wujkiem Benem, który co noc gwałcił małego Peterka w Miał on dość podobną sytuację do Z tym, że nasz mały czarodziej zdołał zachować analne dziewictwo.
dupsko. Harry Potta.
Peter zakochał się w pewnej pięknej kujonicy, która, no trzeba przyznać, skrywała pod swoim słodkim sweterkiem niezłe
bimbały.
Wait! Who are you?
Spierdalaj!
Co noc zamykał się on w pokoju i myśląc o swojej ukochanej nieustannie bezcześcił papieżaka, oraz pałował wiplera.
dzędzolił fiflaka, smyrał druta
Pewnego pięknego dnia, kiedy Peter był na jakimś zjeździe dla mądrali, został ugryziony przez pająka. Ale nie był to taki zwykły pająk. Był to pająk hiper Jego moc sprawiła, że nasz mały Piotruś zyskał szybkość, siłę, zwinność, a także popęd seksualny pająka.
ultra.
Ponadto jego kończyny przyklejały się do wszystkiego, czego dotykał, więc o walcowaniu turboptysia czy polerowaniu stalagmita nie mogło być już mowy. Naszemu Peterkowi, mówiąc prosto, w głowie.
popierdoliło się Odjebało mu
i stwierdził, że będzie fotografem jak paparazzi, a w dodatku zatrudnił się u Adolfa Hitlera.
jebany
No to teraz przerwa na kawał. Puk puk, kto tam?
Na pewno nie wujek Ben.
Nagle stał się sexy uwodzicielem i ucieszył się na myśl, że wreszcie będzie mógł wyłotoszyć żubra tamtej gorącej kujanicy, o której wspominałem. Miała ona na imię chyba Gwen, ale Niestety, sielanka w końcu się kończy.
chuj z tym.
Pewnego dnia jakiś złodziej jego ukochanego wujka Bena, no i wiadomo, jako że Peter lubował się w jego pieszczotach analnych, to zrobiło mu się smutno, kurwił się i postanowił ze złoczyńcami.
zajebał napierdalać się
Na pierwszy ogień poszedł Zielony Goblin. Warto również wspomnieć, że twórcy filmu, na podstawie którego została stworzona sama gra, dorobili się sporej Podobnie jak Jarosław Pasza Biceps na Counter-Strike.
kapuchy.
No dobra, to co robimy w samej grze? Ano oczywiście się z przestępcami.
napierdalamy
Ale to nie jest najfajniejsze. Najfajniejsza jest możliwość w miarę swobodnego poruszania się za pomocą pajęczych nici i akrobacji po mieście.
Chuj, niedojebany
że i tak nasz Spider-Man przyczepia te nici chyba do chmur, no ale nie będziemy wymagać od gry z 2002 roku jakiegoś wygórowanego realizmu. Warto wspomnieć o systemie walki, który polega m.in. oraz przede wszystkim na przeciwników.
Napierdalanie.
Od czasu do czasu będziecie musieli związać ich swoją siecią, wywiesić za czy wystrzelić im na ryj porządnego pajączego kamszota.
Jaja.
Oczywiście, jak to bywa w tego typu grach, będziecie musieli walczyć z bossem co jakiś czas i tutaj pojawia się mały szkopuł. Jak a na pewno
Spierdolicie.
Spierdolicie.
to musicie przechodzić cały poziom od nowa. To też można wysunąć tezę, iż twórcy tej gry byli na głowę przy jej projektowaniu.
Niedojebanie na
No dobra, to czas na oficjalną recenzję. Grafika, muzyka, fabuła, elegancja, Francja.
Zajebista. Wyjebana.
Zatem sumując wszystkie czynniki, wystawiam Spodermanowi ocenę 29 różowych na 31 kulek analnych.
Balasów.
Twojego starego.